Jan Kasprowicz. Bóg się rodzi. Bóg się rodzi. Moc truchleje, co wołała ząb za ząb. Krwawe zmazy krwią płaciła, tchnień litosnych gasząc żar. Nowe, jasne idzie prawo, by przeniknąć mroku w głąb i miłością spór rozstrzygać i przebaczać w miejsce kar. Bóg się rodzi. Moc truchleje, co na ludu zgięty kark ma obroże albo topór, co swobodę depce w proch, sprawiedliwość i szlachetność na szyderczy niesie targ, a czcicieli prawdy Bożej we więzienny wtrąca loch. Bóg się rodzi. Moc truchleje, co dla siebie i swych sług chciwie wszystek chleb zagarnia, co obdziera innych z szat, aby sama lśnić w bisiorach, gdy w łachmanach głodny brat. Bóg się rodzi. Obnażonych i zgłodniałych idzie Bóg. Biczowanych idzie Zbawca, idzie sędzia, a nie kat. Miłość Jego, wielkie imię, a świątynią cały świat.